Hejo, witamy się z Wami z Hannoveru. Jesteśmy w takiej bardzo ładnej dzielnicy, gdzie tu są takie ładne kamienice i mamy tutaj wynajęty apartament. Idziemy teraz na kawkę, jakieś ciacho, dzieciaki zostały w pokoju. No, oni sobie odpoczywają, byliśmy już w zoo, w zoo nie kręciłam, bo y, już mamy filmik. Y, tam parę shortsów tylko sobie nakręciłam, żeby mieć co wrzucać. A, a cały film też jest zmontowany już od roku na naszym kanale. Chłopcy bardzo chcieli do tego zoo wrócić, więc przyjechaliśmy na cztery dni, potem jedziemy na Pomorze. No a teraz idziemy sobie spacerować po okolicy. Bardzo tutaj ładnie. W ogóle Niemcy to jest taki kraj, do którego lubimy przyjeżdżać, yy, zwiedzać, po parkach rozrywki, biegać i tak dalej, ale mieszkać to byśmy tu za cholerę nie chcieli. To jest po prostu nie nasz mental w ogóle <laughs> i kraj nie, nie na nasze życie, ale jak najbardziej, żeby przyjechać i się pobawić, to tak, tym bardziej, że mamy blisko, nie ma winiet póki co, także korzystamy. Może tu wszędzie są te kamienice ładne. O, tu mamy plac zabaw zaraz blisko też naszego apartamentu. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Wszędzie odnowione kamienice i w takich fajnych, ziemistych kolorach. Już żeśmy dyskutowali, że u nas w Zabrzu to wszystko jest takie albo obskurne, albo pstrokate. To koniecznie muszę pokazać mojemu bratu, jak tutaj rusztowania wyglądają. Oni tu kurde schody mają. Szkoda, że windy jeszcze nie ma. Dobra, weszliśmy na jakąś ulicę, gdzie jest pełno kawiarni, restauracji, pięknych budynków dalej. Także zaraz sobie gdzieś przysiądziemy. I w ogóle ten vlog to będzie taki vlog, wiecie, chodzony, kawiarniany, zakupowy i tak dalej. A tam, gdzie będziemy z dziećmi, to będą osobne. I jesteśmy w kawiarni, tak się nazywa. Na kawce i bąbelkowe gofry sobie weźmiemy, może następnym razem coś innego, ale jesteśmy po obiedzie, to tak deserek.
Jest.
Dankeschön.
Mm. Patrzcie tego kota, Bartek aż się wystraszył, myślał, że kot zlatuje. Czad. O, apartament mamy tutaj, tu. A tutaj mamy też piękny, stary kościół. Co prawda my nie kościółkowi, ale robi wrażenie. I jesteśmy, trzeba odwiedzić. I patrzcie, co ja widzę, mój ukochany Stitch. Taki i taka malutka też jest. Te są śliczne, zobacz, dla dziewczynek. Obawiam się, że zostawię tutaj fortunę. Już świąteczna opcja. Mamy już całą torbę. Hop mnie zaraz zabierze stąd, ale teraz wszedł w maskotki, pewno szuka dla Kuby i Szymka. Ja się na tym totalnie nie znam. No dobra, zaczyna nam torby brakować. Te parkingi tutaj masakra, się jeździ w takim ślimaku, że stan przedzawałowy mam. Wyjechaliśmy już z tego ślimakowatego parkingu i jedziemy teraz jeszcze do marketu, w którym byliśmy kiedyś, gdzie było tak ładnie i takie dobre sushi dawali. <laughs> Także jedziemy na zakupki jeszcze. Zmieniliśmy plan, przyjechaliśmy do kombi, bo są straszne korki. Bartek zobaczył na wielkość i mówi, no starczy ci taki. No może starczy. Tu są sałatki. Może tu sushi gdzieś jest, tak jak tam było. I mam swoje ulubione napoje. Kurczę, no zapas bym sobie wzięła. No i mój raj. Beatka, która nie może jeść węglowodanów, traci tu głowę.
Truskawkowy.
Likiery truskawkowe chyba. Dos mas, trochę jak Domestos. Natala, pijemy? A tu są jakieś party boxy. dwadzieścia pięć. Bartek się tam flaszkami czaska.
To słodko-kwaśny jakiś chiński. Tam alkohol na
I kolejnego dnia jesteśmy w takiej restauracji, tym razem na czymś do jedzenia. No powiem, że wygląda to całkiem fajnie, tylko nie wiem, jak my to zmieścimy do japy. A to Bartka. Bartek ma klasyczny, a ja mam e, serowy z bekonem.
Serowy z bekonem.
Pojedzeni, także tą miejscówkę bardzo polecamy. Idziemy, idziemy na spacerek.
Tribe House.